Ten protest nie tylko tu, ale w wielu innych miejscowościach Polski jest naprawdę wołaniem, wołaniem do polityków, wołaniem do społeczeństwa. Brońmy polskiego rolnictwa, bo ono jest rzeczywiście zagrożone.
Zamanifestować swoją niechęć do wspólnej polityki rolnej prowadzonej przez Unię Europejską.
Tym protestem dzisiaj, w prawie trzystu miejscach w kraju, pokazaliśmy Europie i światu, że w rolnictwie jest w Polsce też źle. To zmusza rządzących i naszych, i tych w Unii do pewnej przemyśleń, refleksji.
To jest już wiosna ludów. No to tak to wygląda, bo tak, tak kończy się nieodpowiedzialne zarządzanie, tak kończy się nierespektowanie głosów rolników.
Jesteśmy, jesteśmy do dyspozycji, będziemy rozmawiać także jeszcze dzisiaj. I ja mam świadomość, proszę Państwa, że, że co będzie, nie, gdzie to będę mówił rolnikom, bo tak jak powiedziałem wcześniej, oszukać kogoś można tylko raz. Straci się partnera, straci się, wtedy nie będzie sensu rozmawiać, bo się będzie niewiarygodny.